To dzisiaj masz dyżur?
Słucham?
Masz dyżur dzisiaj?
Kto wygra mecz?
Puszcza!
Żółto-zielone!
Mówiłam, że zachęcamy do kupowania koszulek retro. Ostatnie sztuki w naszym sklepie sklep.puszcza-niepolomice.pl I dzisiaj wygrywamy i 3 punkty zgarniamy. Dziękuję.
Jeszcze raz?
No.
A wie komu kibicować?
Puszczy.
No ale wie, która drużyna? To widzę, że wie. Może przyjść na mecz.
Tak, może przyjść.
<laughs>
18 lat będzie miała tego roku, może chodzić.
Ja do kibica się pytałem, kiedy wracasz.
No, mam nadzieję, że niedługo, ale jeszcze trochę, 3,5-4 miesiące jeszcze wrócić do boiska, na treningu, tak do gry, ale już fajnie się idzie, już 2 miesiące po operacji, ale mam nadzieję, że będzie wrócić silniejszy i mam nadzieję, że do Ekstraklasy gdzieś puszczę. No.
Wracaj szybko i zdrowia.
Dziękuję.
Kto wygra mecz?
Puszcza!
Kto?
Puszcza!
Kto?
Puszcza!
Cześć, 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 cześć.
To my, to my, to my!
Żubry! Au, au, au!
Puszcza! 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 Puszcza!
Puszcza to jest potęga! Puszcza najlepsza jest! Puszczę trzeba szanować! Puszcza to!
Panowie, a wy co?
Nic, oglądamy.
Oglądacie?
Dobra, zejdź podociągać jeszcze, hop, hop, blisko. Mamy piłkę zero! Mamy piłkę zero!
Poszło, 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 panowie, jedziemy.
Brawo, brawo, Emilio, góra! Brawo! Luco, góra! Wojtek! Wojtek! Nie chcieliśmy stracić! Dobra? Plecu, chodźcie, bo już nie mamy zmian!
Puszcza! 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 Co? Puszcza, puszcza, puszcza! Puszcza górą!
Brawo, Roman, kurwa, brawo!
Kto wygrał mecz? Puszcza! Puszcza! Puszcza, puszcza, puszcza!
Kto wygrał mecz? Puszcza! Kto wygrał mecz? Puszcza! Puszcza! Puszcza, puszcza, puszcza!
Powiem wam tak, że jesteście dla mnie wszyscy tutaj, jak stoicie, i wielkimi bohaterami. Ja tutaj biegałem po boiskach B-klasowych, A-klasowych i to, co wyście zrobili na ten moment, to jest niewyobrażalne. Ja nawet bym sobie tego nie mógł wyśnić, nie mógłbym sobie tego nawet wymarzyć. Dlatego jesteście herosami. Dla mnie to jest coś, co nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. A może się stać jeszcze więcej i czego wam życzę z całego serca. Wielkie, wielkie gratulacje i pełen podziw dla was, wielki szacunek. Brawo.
Ja nawet nie biegałem po boiskach B-klasowych, bo skończyłem jako trampkarz. Dobrze się zapowiadałem, no ale wiecie, kontuzję, nie? Więc niestety ja nawet tego nie poczułem. Natomiast słuchajcie, w najgorszym wypadku mamy baraże na stulecie klubu. A myślę, że to jeszcze nie jest koniec. Także wielkie brawa. Dzisiaj w drugiej połowie było troszeczkę cierpienia, natomiast to jak wytrzymaliście, to naprawdę chapeau bas i bawimy się dalej. Dziękuję.